Siemka, cześć. Właśnie chcę nagrać filmik, w jakiej donicy, w jakim rozmiarze Cavendish zakwit. Tu jest roślina, co kwitnie, mateczna, i tu taki większy bobas. Ta sadzonka miała na wiosnę około czterdzieści pięćdziesiąt centymetrów. Jest filmik z maja albo z kwietnia bodajże. Można zobaczyć na kanale. A teraz ma dwa metry ten Cavendish, ta sadzonka około, no. Czyli jest to prawda, jak banan zakwitnie, już liści nie wypuszcza, tylko idzie w banany i również z bulwy daje moc całą sadzonkę. Bo półmetrowy Cavendish z wiosny, żeby wytargał na dwa metry, sam się dziwiłem. Tak wyglądają dwa bananki w jednej donicy. Cavendish, Dwarf Cavendish. Ten owocuje. Kwiacioch i owoce. Tutaj wyglądają z drugiej strony. Fajna pogoda, powinien być na dworze, no ale nie będę go tachał w tom i z powrotem, bo gabaryt ma ogromny. Dobra, zmierzymy donicę. Najprawdopodobniej jest to około trzydzieści pięć litrów podobno, ale trzydzieści pięć czterdzieści litrów, nie wiem dokładnie. Bo piszę z dołu, a nie będę go cały obracał, żeby poczytać. Wysoka czterdzieści centymetrów, czterdzieści centymetrów i średnica to na oko nie można wyśrodkować, bo tu jest ten banan, czterdzieści pięć centymetrów.
Czyli jest to około trzydzieści pięć czterdzieści litrów. Dwa banany w jednej. To byki. Tutaj liścior, sadzonki, która już powoli dogania roślinę mateczną. Brakuje około do pnia. Tu się kończy. Około dwadzieścia pięć centymetrów do rośliny matecznej. I będzie miał pięć tej samej wysokości. Nie chcę go rozdzielać, bo tutaj ten banan kwitnie i mogłoby mu coś zaszkodzić. Najwyżej rozwali donicę. Niech się dzieje, co się dzieje. <laughs> Pozdro. Cześć.